Siemanko, siemanko. Udało się dzisiaj wypuścić. Dzisiaj jest poniedziałek. No, nie będę mówił, że z dwadzieścia minut są wypuszczone i jastrzębia nie było, bo zaraz może przylecieć. Ale się je. O, pilnuje się. <laughs> Obiad na podwórku. Gołąbki jedzą. Z-, jedzą, no, zbierają sobie. U sąsiada, u mnie tu chodzą. Cieszą się, bo były tyle czasu zamknięte. Jak nie deszcze, to burze, jak nie wiatry, to szopki cudawianki. Idę zjeść, jak zjem, to dogram jeszcze. No już się zjadło, talerz wylizany. Nie ma to jak mizeria. O, z ogórkami czy tam. Idziemy zobaczyć, co te koki robią. No, no u sąsiada. Po szczepieniu się mają bardzo dobrze. O, zobaczcie, nawet mefuncie. Super się mają. Wszystko gruka. Gruka lata, klepie. Co by nie było. No. Jeżą się, zobaczcie ile piże. O, myślałem, że tam nakrapianą wczoraj jastrząb sieknął, ale... O, ale czarne idą chmury. Chodźcie, chodźcie. O, kolejny blawinderek wychodzi. O, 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 o. Też do sprzedania jak coś. Wszystkie blawindery młode sprzedaję. Tam jeszcze chodzi jeden z gniazda, taki jaśniutki. Też na takim budku. Wszystkie kapciate. Co tu jeszcze są? Chodzą, wszystko widzicie. To co poszczepione. Z kontrolkami. Dobrze się mają. No, łupio masz. Jezu, jaka mała bida wyszła. Zobaczcie to. To to spadnie w krzoki i po zawodach. No, tamte powychodziły też wszystko. Fajnie grukają.
Ładne te pocztowe są. Podobają mi się te byki samce. Wkurzają mnie, ale piękne są. Ale jak na razie to mewek mnie wkurza, ten króciutki, bo zobaczcie, jak te, te młode niektóre to już kurde. O tak jak tamten pasiaty. Już normalnie w parę idą. Już takie ładne się pierzą. Nie? Pierze, pierzecie się. Pierzycie się. O, pierzecie. A sypniemy im. O, jest kółeczka. Robi piu, piu, piu. O, tam leci obcy jakiś, zobaczcie. Zapieprza. A nie widać, biały. Pewno biały pocztowy. Ale dzisiaj na mieście u nas też jakieś białe pocztowe, czy to coś latało? Zobaczcie, jakie szpileczki. Też szczepione. Wszystko zdrowe. Zdrowiutkie ja. O, wszystko poszczepione. Te pipśtroki małe, młodziutkie. O, to młodziutkie, wszystko młodzieniaszki. Te takie małe w gniazdach wszystko szczepiłem. To zobaczcie, ten mewek to mnie tak denerwuje, samiec. On się tak dzio-, on jest piękny, ale tak się dziobie. O, mefuncie żyją. Maluszki tu nie ma. Tu się fajne wylęgły. Jest tam tych gołębi. Takich nawet całkiem przyzwoitych. Dobra, nie będę was tu zanudzał, bo tu są nudy. Nudy na pudy, nic się nie dzieje. Albo im sypnę do tego. Zaraz wam coś pokażę. No, sypłem pod wolierkę. Teraz wam pokażę te stare, jak się ładnie pierzą. Zobaczcie, jakie buciory już zaczynają dostawać. To już widać, że koniec lęgów.
O. O, tu jest blaźwinderek taki jaśniutki. Na dużym budku. Wszystko sukcesywnie wysprzedaję. O, tam są fajne. Dla koneserów i dynów. No stare, młode nie chcą. No jeszcze tu pewnie są jakieś młodzieniaszki. Fajne, zadowolony jestem w tym roku naprawdę. Idziemy na podwórko. Tak to jest. Pięknie. Ładnie. Lubię, jak trawka się zazieleniła. No, lubię, jak sobie tak latają. Zobaczcie, jakie wiedeńszczaki ładne. No co, malutki? Lubię po trawce pochodzić. A, sypniemy tamtym. Taki krótki filmik. Macie. Ładnie, pięknie. I niedługo zakończenie lęgów i koniec tego dobrego. Pozdrawiam wszystkich. E, fajnie spędzonego u tego tygodnia. <laughs> Choć jest poniedziałek, do roboty jeszcze trzeba chodzić, urlopu jeszcze nie mam. Ale będzie. I będzie fajnie. Pozdrowionka, miłego tygodnia. Trzymajcie się. A końcówka ma być zimna. Cześć.